Zadbać o komunikację i być ze sobą w kontakcie. Szakal w All Inclusive. Dziś empatią otulimy szczerość. I może masz teraz takie zastanowienie, no ale jak to? Po co empatią otulać szczerość? Przecież szczerość to coś dobrego, wszyscy o tym wiemy i coś, czego wszyscy chcemy. I w empatii nie chcemy trzymać się działania według etykiet, na przykład według etykiet dobre, złe. To, co ja mogę uznać za dobre, ty możesz uznać za złe. To, co ja mogę uznać za złe, ty możesz uważać za dobre i możemy spędzić nad tym dużo czasu, by udowadniać, kto ma rację. W empatii chcemy bardziej sprawdzać, jak coś służy życiu, jak coś służy relacji, jak coś służy wzajemnym więziom, porozumieniu. I szczerość w empatii wcale nie jest taka jednoznaczna, jakby się mogło wydawać. Według języka polskiego szczery to nie ukrywający swoich myśli, uczuć, zamiarów lub będący wyrazem czyjejś prawdomówności, czyichś czystych intencji. I dziś porozmawiamy o takim szakalu, który chce właśnie wyrazić swoją szczerość. I jak myślisz, czym dzieli się taki szakal? Oczywiście dzieli się chętnie swoimi myślami. Jakimi? A więc opiniami, ocenami, oskarżeniami, krytyką, etykietami i swoją interpretacją na jakiś temat. I oczywiście z pełnym przekonaniem, że to jedyna i najsłuszniejsza racja. I też niech was nie zmyli słowo uczucie, bo szakal często też używa słowa uczucie. Słów, których nazywa uczuciami, próżno szukać na listach uczuć. Przykładowo, czuję, że ty mnie lekceważysz. W takim wyrażeniu można dostrzec myśl o tym, że to ktoś mnie lekceważy. Chciałbyś, chciałabyś zgłębić ten temat, to między innymi nim zajmujemy się na moim kursie Rejs do świata empatii i potrzeb, by słowa przestały ranić, a zaczęły budować relacje, więzi, porozumienie. Wróćmy jeszcze do szczerości. Szakal często też swoją szczerość wyraża do innych, nie bezpośrednio do osoby, której dotyczy, bo przecież w mówieniu prawdy nie ma nic złego. I, i rzeczywiście, jeśli wrócimy do definicji szczerości, to szakal nie ukrywa swoich myśli. Spełnia definicję szczerości. Jednak jak taka szczerość wpływa na relacje? Jak słyszenie ocen, krytyki, etykiet na swój temat czy swojego zachowania wpływa na więzi, bliskość, porozumienie? I w tym tygodniu będę Cię zachęcać i samą siebie też do sprawdzania, jak dzielisz się swoją szczerością i czy w ogóle się dzielisz.
Bo może być też tak, że kiedy rezygnujesz z wyrażania ocen, krytyki, następuje cisza i może przełykasz różne sytuacje, które ci nie odpowiadają, nie pasują, tak długo je tłumisz, aż w końcu pojawia się ich cała fala i wychodzą bokiem, na przykład przy obgadywaniu do innych. I celem nie jest unikanie myśli, ale sprawdzanie, co się za nimi kryje. Zachęcam Cię, byś sprawdzał, sprawdzała, do jakich uczuć i do jakich Twoich potrzeb Cię prowadzą. Sprawdzaj też w tym tygodniu, czy łatwiej dzielić Ci się szczerością własnych opinii, osądów, czy w Twojej szczerości mówisz może więcej o swoich uczuciach, czy w swojej szczerości mówisz o tym, czego potrzebujesz. I jeszcze jedna taka pomocna wskazówka i nie bierz tego jako dobrej rady od cioci Dobra Rada, ale wypróbuj jej działanie. Nie chodzi o to, by upychać swoje myśli po kieszeniach, tak jak już wspomniałam. W komunikacji empatycznej, kiedy wyrażamy nasze myśli, to mamy tego świadomość i poprzedzamy to często takim wyrażeniem mam taką myśl. I mi to wyrażenie bardzo pomaga. Sprawdzać, z jakiego miejsca dzielę się swoją szczerością. Sprawdź, jak tobie posłuży. I oczywiście za dzieleniem się taką szczerością myśli, opinii, często tam jest bardzo dużo niezaopiekowanych potrzeb. Chcemy być usłyszani, widziani, uwzględnieni w swojej perspektywie. Też warto sprawdzić, jaką szczerość my sami bardziej lubimy słyszeć. Czy tą, jakie ktoś ma na nas temat opinie, czy może jak się czuje i czego potrzebuje. Więc intencje są jak najbardziej piękne, bo to są piękne potrzeby. Jednocześnie warto sprawdzać, jakiego rodzaju szczerością się dzielimy. Bo przecież chcemy zadbać o komunikację, żeby być ze sobą w kontakcie. Więc zapraszam Cię do tygodnia przyglądania się swojej szczerości, do sprawdzania, jak się nią dzielisz i do budowania relacji z najbliższymi poprzez szczerość. Bo wyrażanie naszej szczerości może również budować relacje.